Posługiwanie się tabelami to jedna z podstawowych czynności, którą powinieneś opanować w pracy z Excelem. Aby sformatować dane jako tabelę, zaznacz je oraz naciśnij przycisk Formatuj jako tabelę. Taka tabela daje Ci szereg możliwości. Dodatkowo do tabeli możesz dołączyć wiersz z sumą kolumn. Excel sumuje je automatycznie za Ciebie. Aby to zrobić, z zakładki tego narzędzia wybierz Przełącz wiersz sumy. Kolejną możliwością jest sortowanie danych w kolumnach malejąco i rosnąco. Aby to zrobić, naciśnij przycisk w nagłówku tej kolumny oraz wybierz sposób sortowania. Taka tabela pozwala także filtrować dane w kolumnach. Aby to zrobić, także naciśnij przycisk w nagłówku tabeli oraz wybierz filtr liczby bądź tekstu, który chcesz zastosować. Ostatnią możliwością jest wybranie tylko tych wartości, które chcesz pokazać, dla których nie ma odpowiedniego filtru. Aby to zrobić, wybierz filtr, a następnie zaznacz dane.